Elo, elo, mordy, dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek. Spróbuj się nie zaśmiać challenge i z klamerkami. Kuźwa, głupie komary. I na moim kanale to już jest drugi odcinek. I wbijajcie na kanał Kuba Kiełczak i Alan Kalbo, Bloody Player. I dawajcie im łapki, subskrypcje, mi też. I piszcie im komentarze i mi też. Dobra, i jest ze mną Kuba Kiełczak.
A mi nie. A mi nie piszecie?
I Kasper, i Kasper.
A mi nie piszecie? On nie ma kanału.
Ty nie masz kanału.
Później sobie założę.
Okej, zaczynam.
Au. Mama, mama, mama. Przypinamy sobie klamerki, jak się zaśmiejemy.
Weź.
Chyba mówiłeś.
Tak. No, mówiłem.
Ej. A to jest to.
Ty oglądałeś?
Oglądałem.
Nie.
O kurde! Co to było? Ja się nie zaśmiałem. Już dwa razy.
Jeszcze raz. Kasper, Kuba.
No kuźwa. Dwa razy.
O co ci kuźwa chodzi?
Mnie to dzisiaj wszystko śmieszy. O cholera.
Śmieją się.
<laughs> Nie!
Do włosów i tak można przecież.
A to nic nie czuć.
Dobra. Można tylko jedną. Au!
Boli. Kuba.
Ała! Nie!
Kurwa.
Ja wolę już tam.
Boli. Ścina.
Nie!
Boli. Jak to się zaczęło? Boli.
Właśnie nie. Co to?
Mnie dzisiaj wszystko śmiecha.
No to właśnie nie.
Daję mu dupy.
Kurna! Przepraszam, że dzisiaj będzie aż tyle ścin. Ała!
Au, komary mnie gryzą.
Ała!
<laughs> Kuleci.
No! Nie rób tej ściny!
Ała. Ała.
A masz Joszku.
Ale ja przecież się raz zaśmiałem.
Ale nie wiem. Raz, dwa.
Ała. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Dzisiaj był ze mną Kuba Kiełczak, Kacper Kiełczak, spadaj! I Spinacz.
Na razie. Cześć.
Dobra. I mówiłem, róbcie...
Róbcie komentarze.
<clears throat> Mówiłem, co macie zrobić. Dobra, no. Dobra, pa.
Mnie boli broda.
Cześć.